Lucyna Krzemieniecka, Wieczór wigilijny. To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, że w stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc, jak piękna i silna jest miłość, gdy pięści rozwiera. To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku.
Antoni Tomala w wierszu E Wyszerburg Zarębiny trzej króle jechali. Trzej króle jechali, Jezuska szukali, zobaczyli zamek, w bramę zastukali. Otwieraj się, zamku, wspaniały królewski, pewnie gości w tobie Jezusek niebieski. Wyszedł sam marszałek przed bramę zamkową. Spojrzał na trzech króli i pokiwał głową. Zamorscy królowie, jedźcie szukać dalej. Nie ma tu dzieciątka wśród zamkowych sali. Jak jechać, to jechać, trzej króle westchnęli. Napotkali pałac i znów przystanęli. Pałacowy sługo, otwieraj nam wrota, prowadź kędy dziecię w kolebce ze złota. Klaśnie stary sługa rękami obiema. Zamorscy królowie, tu Jezuska nie ma. Nie było w pałacu, nie było we dworze. Może go znajdziemy u chłopa w komorze. Pojechali króle do bielonej chaty. Czy jest tu Syn Boży, odziany w szkarłaty? Wyszedł sam gospodarz. Kłania się jak umie. Nie ma tu dzieciątka w izbie ni na gumnie. Zmartwili się króle, bo już i noc bliska. Patrzą, a tu gwiazda nad stajenką błyska. Widzą trzej królowie wyraźny znak Boży, więc Melchior najstarszy drzwi stajni otworzył. Ledwie je otworzył, upadł na kolana, bo zobaczył dziecię na wiążeczce siana. Nie miał ci Syn Boży szat z pereł i złota. Leżał nagiusieńki, jak ludzka sierota. Pojęli cud świata zamorscy mocarze i padli przed żłóbkiem na królewskie twarze. Z darami świętymi złożyli mu skrzynię, uwielbili Boga w malutkiej dziecinie.
Choć mijają wciąż godziny, zbliżają się Boże Narodziny. Choć od nowa, jak co roku, łza się kręci w każdym oku, bo na ziemię Bóg przychodzi. Wieść ta szybko się rozchodzi, więc zatrzymaj się na chwilkę, pomyśl o tym tylko tyle.
Wiersz Gwiazdka Bronisławy Ostrowskiej. Dziś o zmierzchu wszystkie dzieci, jak małe ptaki z gniazd, patrzą na niebo, czy już świeci najpierwsza z wszystkich gwiazd. O zimne szyby płaszczą noski w okienkach miast i wsi. Czy już sfrunęła z ręki boskiej, czy już nad nami tli. Różowe niebo pociemniało i cień błękitny legł. Na ziemię białą, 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 na nieskalany śnieg. Anioły mogą zejść do ludzi, przebiec calutki świat. Śnieg tak czysty, że nie pobrudzi białych anielskich szat. Białe opłatki, białe stoły, świeży choinek las. Doprawdy mogą dziś anioły zagościć pośród nas. Tylko ta gwiazda niech zaświeci nad ciszą białych dróg i zawiadomi wszystkie dzieci, że się narodził Bóg.
Wiersz pod tytułem Gwiazdka, autor Bronisława Ostrowska. Dzisiaj o zmierzchu wszystkie dzieci, jak małe ptaki z gniazd, patrzą na niebo, czy już świeci najpierwsza z wszystkich gwiazd. O zimne szyby płaszczą noski w okienkach miast i wsi. Czy już sfrunęła z ręki boskiej, czy już nad nami tli. Różowe niebo pociemniało i cień błękitny legł na ziemię białą, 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 na nieskalany śnieg. Anioły mogą zejść do ludzi, przebiec calutki świat. Śnieg taki czysty, że nie ubrudzi białych anielskich szat. Białe opłatki, białe stoły, świeżych choinek las. Doprawdy mogą dziś anioły zagościć spośród nas. Tylko ta gwiazda niech zaświeci i nad ciszą białych dróg i zawiadomi wszystkie dzieci, że się narodził Bóg.